Dobry wieczór Państwu. Pierwsza piosenka z tekstem Mirosława Welca, Dwie szkockie z lodem. Szlakiem idę przed siebie czarnym, stroma ścieżka zakręca przed szczytem. Sam dziś sobie zadaję pytania o sens drogi, tej zwanej życiem. Po co zmagam się i dlaczego, i dla kogo, co z tego zostanie? Puszka prochu, który czas rozwieje, płomyk znicza, co migoce jak pamięć. Po co zmagam się i dlaczego, i dla kogo, co z tego zostanie? Puszka prochu, który czas rozwieje, płomyk znicza, co migoce jak pamięć. Stary zegar odmierza godziny, zasłuchany w swoją melodię. I dlaczego, i dla kogo, i po co wokół mgła? Czekam w niej na odpowiedź. Po co zmagam się i dlaczego, i dla kogo, co z tego zostanie? Puszka prochu, który czas rozwieje, płomyk znicza, co migoce jak pamięć. Po co zmagam się i dlaczego, i dla kogo, co z tego zostanie? Puszka prochu, który czas rozwieje, płomyk znicza, co migoce jak pamięć. Zadumany niebieski barman, wieczny uśmiech z nad siwej brody i nalewa już bez pytania za odpowiedź dwie szkockie z lodem. Po co zmagam się i dlaczego, i dla kogo, co z tego zostanie? Puszka prochu, który czas rozwieje, płomyk znicza, co migoce jak pamięć. Po co zmagam się i dlaczego, i dla kogo, co z tego zostanie? Puszka prochu, który czas rozwieje, płomyk znicza, co migoce jak pamięć. Kolejny utwór również do tekstu Mirka